Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się absolutnie genialnym utworem polskiego zespołu Illusion pod tytułem Cierń. Utwór zrobiłem w wersji takiej bardziej ogniskowej, nie będziemy tak jak tam jest po strunach grane. Może tam w przyszłości zrobię Wam w ramach serii jak zagrać, jak to zagrać dokładnie tak jak jest utwór. My dzisiaj, tak jak powiedziałem, zrobimy w wersji ogniskowej, ale tonacja utworu zostanie tak jak jest w oryginale. Akordy, jakie będziemy potrzebować do utworu, jest to akord d-moll, Cadd9, G-dur i Ice dur. W motywie zwrotkowym bicie na pierwszym akordzie, czyli D, będziemy grali sobie 4 uderzenia. Na dół, do góry, na dół, do góry, czyli... I później przeskakujemy od razu na Cadd9 i mamy na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół, do góry, czyli... I później na akordzie G, tak samo jak na D. I później Ice tak samo jak na Cadd9. Czyli...
Stój, cicho wołasz mnie. Stój bardziej, powiedz mi, co sprawia, że każdy dzień spija tyle krwi.
Motyw refrenowy gramy dokładnie na takich samych akordach, jak graliśmy zwrotkę, w tej samej kolejności, tylko gramy bicie 3 razy na dół, raz do góry. I to jest cały motyw refrenowy. Bardzo prosty, każdy sobie poradzi.
Każdy ma swój cel i gniew, każdy ma swój ból. Kiedy kładziesz się, każdej nocy wyrwie jeden cierń.
I drogie dzieciaczki, to by było na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała. Mega genialny kawałek, polecam każdemu posłuchać. I co, i miłego dnia Wam życzę, na razie, trzymajcie się, pa!